Patrz, nie potrzebujesz tego?
A co to?
Leży tutaj obok, to chyba kod do sejfu.
Pokaż. C F B L D. A, to! To jakieś bazgroły dziadka.
Rozumiem, że kazał ci otworzyć ten sejf.
Brawo, może byś mi pomogła?
A co jest w środku?
Sama sprawdź.
Halo, ratunku! Pomocy! Wyciągnijcie mnie stąd!
Nie wierzę! Dziadek zamknął Ignacego w sejfie. Daj mi to!
To na nic, próbowałem. Zamek składa się z kombinacji sześciu cyfr, a na tej kartce są tylko jakieś litery.
A Ignacy nie zna kodu?
Nie zna, dziadek zmienił go dziś rano. Nie powiedział Ignacemu, bo twierdzi, że wtedy nie byłoby zabawy. Wiesz, jaki on jest.
C F B L D. Jeden, dwa, trzy, cztery, pięć. Pięć liter. W kodzie jest sześć cyfr. Hmm, to chyba jakaś wskazówka. Patrz, tutaj są jakieś znaki.
Pokaż! A, te litery greckiego alfabetu. To jest alfa, a to beta.
Alfa, beta, alfa, beta, alfa, beta. Alfabet!
C, F, B, L i D.
Okej, ale potrzebujemy cyfr, a nie liter.
To patrz. Jeden, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć, jedenaście i dwanaście. Widzisz to, co ja?
To by wyjaśniało, dlaczego jest tylko pięć liter. Bo L, jako że leży dalej w alfabecie, jest przypisane do dwucyfrowej liczby. A do otwarcia sejfu w sumie jest nam potrzebne sześć cyfr. No, dyktuj, tylko poprawnie.
C to trzy,
B,
F to sześć, B to dwa,
B, B,
L to dwanaście, po kolei jeden i dwa
B.
i D cztery.
Mam. Zobaczmy.
Och, powiem wam otwarcie, że nie po to przez całe życie byłem wynalazcą, żeby się teraz w imię nauki zamykać w sejfie na pół dnia. Ja zwyczajnie mam dosyć. Rezygnuję, po prostu się zwalniam.
Nie przesadzaj, wszystko się udało.
Ja przesadzam? Wasz dziadek zapracował sobie dzisiaj na solidny wykład z podstaw dobrego wychowania. Albo chociażby rafinacji ropy naftowej, bo zapewniam was, on też czasem miewa w pewnych dziedzinach solidne braki.
A to prawda, nie było go rano na śniadaniu.
Podobno jest w lesie i szuka nowych źródeł białka i witamin.
Uff. W każdym razie dziękuję za ratunek. Poradziliście sobie nie gorzej niż Marian Rejewski.
O, a kto to taki?
Wreszcie, myślałam, że już się nie doczekamy.
Marian Rejewski był kryptologiem, czyli zajmował się zawodowo tym, czym wy zajmowaliście się przed chwilą. Rozszyfrowywał zakodowane wiadomości. Tuż przed wybuchem drugiej wojny światowej Niemcy zaczęli korzystać z nowej maszyny do szyfrowania swoich tajnych wiadomości, zwanej właśnie Enigmą. Naziści nie chcieli, aby ktokolwiek dowiedział się o ich planach ataku na Polskę i inne kraje. Wysyłali za pomocą fal radiowych serię niezrozumiałych dla nikogo liter, które nie układały się w żadne słowa. Polski zespół kryptologów złożony z najzdolniejszych matematyków w składzie Marian Rejewski, Henryk Zygalski oraz Jerzy Różycki ruszył do pracy. Polacy nie tylko odkryli zasadę działania Enigmy, ale stworzyli także cały złożony system rozkodowywania depesz. I w ten sposób nauka pomogła żołnierzom wygrać wojnę.
Czyli byli najlepsi!
Hmm, zdecydowanie!
Co to?
Nie wiem.
Nasłuchuję, chwilę ciszy proszę. Dajcie mi się skupić.
Już mogę coś powiedzieć?
Tak, teraz już tak.
Czy to przypadkiem nie był alfabet Morsa?
Tak, masz rację.
Jest, wiedziałam.
A wiecie, co było zakodowane w tej wiadomości? No tak. <laughs> Gdybyście wiedzieli, już dawno byście tam pobiegli. To wasz dziadek. Zaczął od przeprosin skierowanych do mnie, potem pogratulował wam sukcesu na polu dekodowania zaszyfrowanych informacji, a na końcu oznajmił, że czeka na was w laboratorium.
E, o, oto owocniki twardziaka jadalnego.
Czyli byłeś po prostu na grzybach.
Nie wiem, czy wiecie, ale grzyby potrafią się ze sobą komunikować. Przesyłają sobie informacje za pomocą podziemnej sieci. Każdy rodzaj komunikacji wymaga zakodowania informacji, przesłania jej oraz późniejszego jej rozkodowania. Tak było z Enigmą. Rejewski, rozkodowując Enigmę, przyczynił się do wielkiego rozwoju dziedziny nauki, którą teraz nazywamy informatyką albo programowaniem. Wyobraźcie sobie, że komputer działa w bardzo podobny sposób jak alfabet Morsa. Już wam to tłumaczę. W alfabecie Morsa każdej literze y, przypisany jest określony ciąg impulsów, krótkich oraz długich. Na przykład litera S to trzy krótkie impulsy. Litera O trzy długie. W ten prosty sposób można nadać sygnał jaki? S O S, czyli wezwać pomoc. Dzięki alfabetowi Morsa można przesyłać informacje na odległość. Trzeba tylko znać alfabet Morsa, czyli umieć zakodować i rozkodować zaszyfrowaną informację. Na bardzo podobnej zasadzie działają współczesne